Kochani, chciałbym, żebyśmy rozpoczęli modlitwą. Boże Wszechmogący, dziękujemy Ci za to, że jako Twój Kościół, który Ty powołałeś do istnienia, możemy dzisiaj stać przed Tobą i cieszyć się zbawieniem i łaską, którą okazałeś nam w Jezusie Chrystusie. Także w Jego imieniu proszę Cię o to, żebyś napełniał nas dzisiaj Twoim duchem, abyśmy wyszli z tego miejsca przemienieni, abyśmy wyszli z tego miejsca dotknięci Twoim słowem, Twoją miłością, Twoją osobą, Panie, abyśmy nie pozostali tacy sami, ale abyśmy z każdym dniem upodabniali się do naszego Zbawcy, do Jezusa. O to Cię proszę właśnie w Jego imieniu. Amen. Kochani, zacznę od dwóch historii, które ostatnio miałem okazję usłyszeć. Pierwsza przenosi się nas w czasie, kiedy w Stanach Zjednoczonych niewolnictwo było czymś normalnym. Pewien gospodarz posiadający dużą farmę stawiał stodołę. Oczywiście nie on ją stawiał, tylko jego niewolnicy. Ale on tym wszystkim nadzorował, on to wszystko pilnował. W momencie, kiedy kładziono dach, on maszerując po tym dachu, źle stanął i się ześlizgnął i zawisł na jednej z beli dachu, kilka metrów nad ziemią. Wokół niego byli tylko jego niewolnicy. I oni w naturalnym odruchu chcą mu pomóc. Ale ten człowiek w swoim sercu uważał, że osoba o odmiennym kolorze skóry to nie człowiek. I pałał ogromnym, można powiedzieć, nienawiścią, albo co najmniej niechęcią. I nie chciał przyjąć pomocy od nich. Uważał, że to byłoby dla niego hańbiące. Więc o własnych siłach próbował się wytaraskać, finalnie spadł i połamał sobie nogi. Jego uprzedzenie stało się szkodą dla niego. Druga historia wydarzyła się w naszym kraju. Finał jej gdzieś był na przełomie lat 70., 80. w pełnej góralskiej wiosce, gdzie było tylko kilka domków. Było małżeństwo, mieli syna. Syn wyjechał z wioski na studia do wielkiego miasta. W międzyczasie, kiedy studiował, jego ojciec umarł, matka została sama w domu. On skończył studia i na koniec studiów udało mu się wyjechać za granicę do Stanów. Tak to były czasy trudne, więc to było coś. Więc żył w Stanach, pracował w Stanach, tam poznał swoją żonę, tam założył rodzinę. Jego mama została w Polsce, w domku, gdzieś tam w górach. I on przesyłał jej pieniądze, żeby miała z czego żyć.
Ale w pewnym momencie ona zachorowała i to poważnie i potrzebowała pieniędzy na leczenie. Więc napisała do niego list, bo wtedy jeszcze telefonów nie było wszędzie, mówiąc mu o tej sytuacji i prosząc go o pomoc. Syn, wiedząc jakie są realia Polaków, stwierdził, że nie włoży tyle pieniędzy do koperty, żeby je wysłać, bo ta koperta na pewno nie dojdzie. Więc napisał czek, który można było zrealizować w banku. Włożył ten czek i wysłał listem. Pół roku później dostał wiadomość, że jego matka nie żyje, że musi przyjechać. Spadek, coś z tym zrobić, z tą ziemią. Przyjechał do domu, ogarnął wszystkie kwestie prawne i żegnając się z Polską, z swoim rodzinnym domem, odwiedził jeszcze ten dom, w którym się wychował. Tam przeglądając rzeczy, doszedł do sypialni jego mamy, gdzie na biureczku obok łóżka stała mała taka na zdjęcie, było jego zdjęcie, zdjęcie jego żony, a obok stała czek w ramce na zdjęcie. Gdyż jego mama myślała, że to była po prostu pocztówka. Niewiedza, nieświadomość tego, co dostała, dla tej kobiety była ogromną szkodą. I tak to jest w naszym życiu, że nasza niewiedza, nasza nieświadomość pewnych rzeczy może przynieść nam w życiu szkodę. Nasze uprzedzenia mogą przynieść nam w naszym życiu szkodę. Ale czy w życiu duchowym jest to możliwe, żeby nasza niewiedza czy nasze uprzedzenia były dla nas szkodą? Żeby zobaczyć, jak to jest, musimy zobaczyć do słowa. Jeżeli mamy nasze Biblię, to chciałbym, żebyśmy otworzyli je na Ewangelii Mateusza, na 22 rozdziale. Ewangelia Mateusza, 22 rozdział. Będziemy czytać od wersetu 23 do 34. W owym dniu przystąpili do niego saduceusze, którzy utrzymują, że nie ma zmartwychwstania, i zapytali go: nauczycielu. Mojżesz powiedział, jeśli by ktoś umarł bezdzietnie, poślubi brat jego wdowę po nim i wzbudzi potomstwo bratu swemu. Było wtedy u nas 7 braci i pierwszy pojął żonę, umarł, nie mając potomstwa, zostawił żonę swojemu bratu. Podobnie i drugi, trzeci, aż do siódmego. A w końcu po wszystkim zmarła i ta niewiasta. Przy zmartwychwstaniu wtedy któregoż z tych 7 żoną będzie? Wszak ją wszyscy mieli. A Jezus odpowiadając rzekł im: błądzicie, nie znając pism ani mocy Bożej. Albowiem przy zmartwychwstaniu ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić, lecz będą jak aniołowie w niebie. A co do zmartwychwstania, czy nie czytaliście, co wam Bóg powiedział w słowach: Jam jest Bóg Abrahama i Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. A lud, który to słyszał, zdumiewał się nad nauką Jego. Lecz gdy faryzeusze usłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zgromadzili się wokół niego. Tutaj zaczyna się już zupełnie inna dyskusja. Żebyśmy mieli jasność, saduceusze to byli ludzie, którzy w większości byli bardzo bogaci, w większości to byli kapłani, arcykapłani, to była arystokracja taka. Oni trzymali świątynię w swoich rękach, tak? To oni służyli w świątyni, to oni tam usługiwali. Oni tworzyli najwyższą radę w Izraelu, która miała władzę polityczną i sądowniczą. W swoich przekonaniach byli bardzo, bardzo sympatyzowali z Rzymem, gdyż to im się opłacało. I swoją wiarę opierali tylko i wyłącznie na pierwszych pięciu księgach Biblii, czyli na Torze, pięciu księgach mojżeszowych. Jak czytamy, przychodzą oni do Jezusa i zaczynają rozmowę. I to jest jedyna rozmowa, o jakiej czytamy w Ewangeliach Saduceuszy z Jezusem. Innej rozmowy nie ma. Zaczynają dyskusję z tą swoją historyjką o tej żonie, która miała siedmiu męży. Czy dla faryzeuszy, czyli ich przeciwników religijnych, ta dyskusja była bardzo trudna, bo ciężko wziąć było im Torę, 5 ksiąg mojżeszowych i tylko na tej podstawie udowodnić według Biblii, że zmartwychwstanie jest. Bo jak czytamy, Saduceusze nie wierzyli w zmartwychwstanie. Faryzeusze wierzyli w zmartwychwstanie. Ciężko było faryzeuszom udowodnić, stąd były godziny burzliwych dyskusji, które nigdy nie miały końca. Apostoł Paweł wykorzystał później te spory. One nigdy nie miały końca. Kiedy oni przychodzą do Jezusa i zaczynają tą samą dyskusję, którą już prowadzili dziesiątki razy z innymi, Jezus zamyka im usta, jak czytamy w ostatnim tym wersecie, swoją odpowiedzią. W dosłownym znaczeniu to oznacza, że zakłada im kaganiec na pysk, aby już nie kąsali i nie szczekali. To był argument, którego nie potrafili przebić. Jezus mówi im, że jesteście w błędzie, nie znając pism ani mocy Bożej. I tłumaczy, czy nie jest napisane, że ja jestem Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba, że Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Pytanie jest takie, czy Saduceusze nie znali tego fragmentu? Wiecie, oni w swojej wiedzy Nie ustępowali faryzeuszom w ogóle. Znali Biblię od małego. Od małego potrafili ją recytować całymi rozdziałami z głowy. Oni doskonale znali ten fragment Słowa Bożego, który Jezus przytoczył jako argument, który skończył całą dyskusję. Ale jednak on im mówi, nie znacie Pism. No to jak to jest? Wiecie, do tej pory oni znali ten fragment, ale interpretowali go. Jezus nie mówi tutaj o żadnej interpretacji tego fragmentu, tylko mówi o dosłowności tego, co Bóg powiedział do Mojżesza. Ja jestem Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Nie, ja byłem Bogiem Abrahama, który już umarł, byłem Bogiem Izaaka, tylko jestem. Do tej pory interpretowano ten fragment. Że Mojżeszowi po prostu Bóg się musiał przedstawić, żeby on wiedział w ogóle, z kim on rozmawia. Więc przedstawił się jako ten, który zapoczątkował całą historię narodu izraelskiego. Jako ten, który wybrał Abrahama, ten, który wybrał Izaaka i Jakuba, jako ten, który wybrał naród izraelski. W ten sposób interpretowano ten fragment. Jezus nie odnosi się w ogóle do tej interpretacji, ale wskazuje im na dosłowność tego, co Bóg powiedział. Dosłowność, której oni nie mogli wziąć. Dosłowność, której nawet nie widzieli faryzeusze w tym fragmencie. Nieznajomość Pism. Znali Pismo, ale interpretowali je. I to jest dzisiaj często nasz błąd. Znamy Pisma i w miejscach, w którym są alegorie, jakieś obrazy, my potrafimy czytać je dosłownie, a w miejscach, w których Słowo mówi dosłownie, my widzimy jakieś obrazy. Dostosowujemy znaczenie Słowa Bożego do tego, co nam pasuje, co mi odpowiada. I w ten sposób określamy tak naprawdę, w co wierzymy, a w co nie wierzymy. Saduceusze nie wierzyli w zmartwychwstanie. I nie tylko w zmartwychwstanie nie wierzyli. Nie wierzyli w sąd, że jest coś takiego jak sąd. Nie wierzyli w życie po śmierci. Nie wierzyli w karę ani w nagrodę. To wszystko ciężko było faryzeuszom udowodnić tylko i wyłącznie na podstawie pierwszych 5 ksiąg mojżeszowych. To im bardzo pasowało. To im bardzo odpowiadało. Taki styl wiary. Czy my też mamy pewne preferencje, które nam odpowiadają? Preferencje te wynikają z tego, jacy jesteśmy albo w jakim kościele wyrastaliśmy. Większość nas urodziła się jako katolicy.
Wyrastaliśmy w pewnych naukach, które dopiero później zaczęliśmy kwestionować i zastanawiać się, czy to jest rzeczywiście prawda. Ale teraz, kiedy już jesteśmy z Bogiem, wpadamy często w takie dziwne przeświadczenie, że już teraz to już nie mogę zbłądzić. Teraz to już ja będę wszystko rozumiał kompletnie. To jest złudne wrażenie, że tak nie jest. Każdy z nas, ja również, możemy w interpretacji słowa pójść nie w tą stronę. Kwestią jest tego, czy będę trzymał się tego, nawet wtedy, kiedy rzeczywistość dookoła krzyczy, że jest inaczej. Jest wiele takich sfer, w których możemy interpretować sobie słowo jak chcemy. Ale dzisiaj mamy święta, wspominamy moment, w którym Duch Święty stworzył Kościół i zaczął być obecny w życiu wszystkich, którzy oddali swoje życie Jezusowi. O czym dzisiaj tak pięknie mówił nam Filip. Więc dla mnie dzisiaj sztandarową kwestią jest to, jak interpretujesz Słowo Boże pod tym kątem. Kiedy patrzysz na osobę Ducha Świętego w Biblii, to co jest mówione o nim, o jego osobie, charakterze, o jego funkcji, znaczeniu, o jego działaniu. Jak ty dzisiaj patrzysz na te fragmenty? Czy patrzysz tak jak Saduceusze, którzy choć jest, to uważają, że nie ma? Czy patrzysz z wiarą, że skoro to jest napisane w Biblii, to jest dzisiaj dalej aktualne? Bo najciekawszą jest rzeczą to, że Biblia, opisując wszystko w temacie Ducha Świętego, czy to jego osobę, funkcję, działanie, ona nie opisuje pewnej teologii. To nie jest opisanie prawa. To nie jest opisanie sytuacji. Ona opisuje osobę Boga. A Bóg jest niezmienny. Jeżeli zaczynamy patrzeć na fragmenty mówiące o potrzebie życia w duchu, chodzenia według ducha, napełniania się duchem, usługiwania w duchu, wydawania owoców ducha, służenia darami ducha, jeżeli odsuwamy to interpretacją naszą, to tak naprawdę odsuwamy Boga, gdyż Duch Święty jest trzecią osobą w Trójcy. Czytając Słowo Boże, dowiemy się o tym, że Duch Święty w naszym przymierzu, w naszych czasach robi wszystko, aby w naszym życiu Jezus był uwielbiony. Robi wszystko. Wszelkie dary, wszelkie owoce, wszelkie Jego działanie jest po to, żeby uwielbić i wywyższyć Jezusa. We mnie, w Tobie i poprzez ze mnie i poprzez Ciebie.
To jest to, co On robi. Jeżeli skreślamy Go w naszym życiu, to nie jesteśmy w stanie uwielbić Jezusa. Tak naprawdę, kiedy zaniedbujemy tą relację z Duchem Świętym, to nasze myślenie o Jezusie staje się bardzo małe. Jezus staje się kimś wyjątkowym, ale nie na tyle wyjątkowym, żeby porzucić to czy tamto. Staje się wyjątkowy, ale nie na tyle wyjątkowy, żeby zacząć robić to czy tamto. Duch Święty uwielbia Jezusa w nas. Również w naszych sercach. Kiedy Duch Święty jest obecny, patrzymy na Jezusa w zupełnie inny sposób. Faryzeusze, Saduceusze spierali się o to, czy jest zmartwychwstanie, sąd, życie wieczne. Saduceusze nie wierzyli również w anioły. Nie wierzyli również w to, że Bóg ingeruje w losy świata, czy że ingeruje w losy pojedynczych ludzi. Nie wierzyli w to. Chociaż to, że w 5 księgach mojżeszowych są anioły. Oni wierzyli, że to miało miejsce od stworzenia świata aż do Mojżesza, ale kiedy Mojżesz nadał swoje prawo, w tym momencie Bóg obrócił się plecami do tego, co stworzył, do narodu, który wybrał i przestał się nimi interesować. Tak wierzyli. W ten sposób myśleli. Drugą rzeczą, którą Jezus im zarzucił, to jest nieznajomość mocy Bożej. Bardzo ciekawe, bo czy nie znali mocy Bożej? W tamtym czasie w Jerozolimie, kilkaset metrów od świątyni, w której Saduceusze sobie usługiwali, była mała sadzawka, no nie mała, ale była sadzawka Betesda, o której czytamy w Ewangelii Jana. Sadzawka, wokół której były 5 krużganków, do której co jakiś czas wstępował anioł, poruszał wodę i kto pierwszy wszedł, był uzdrowiony. Tu jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że do 1950 roku wszyscy teolodzy myśleli, że to jest opowieść. Że to jest taka historia. W 1950 roku odkryto w Jerozolimie ruiny tej sadzawki, wykopano je i stwierdzono, że to nie jest opowieść, tylko jednak to jest przekaz historyczny. Interpretacja rzeczywistości. Zanim Jezus przyszedł, ta sadzawka już istniała. Zanim Jezus przyszedł na ziemię, tam już co jakiś czas anioł wstępował i ludzie byli uzdrawiani. To się działo zaraz pod ich nosem. Ludzie z całej Jerozolimy, z Judei, z Samarii wiedzieli o tym. I każdy, kto był chory, a tam nie szli ludzie, którzy mieli katar. Tam szli ludzie, którzy już po prostu nie mieli ratunku. Tak jak czytamy, kiedy Jezus tam przyszedł, wielu leżało, nie było w stanie wstać. W takim ciężkim stanie, tak bardzo chorzy tam byli. I to była jedyna ich nadzieja na uzdrowienie. I taki uzdrowiony człowiek Pierwsze, co robił, to szedł do świątyni składać ofiarę dziękczynną. Dziękować Bogu za uzdrowienie. Czyli pierwsze, co robił, to szedł do tych saduceuszy i mówił im: jeszcze wczoraj nie byłem w stanie podnieść się z łóżka. Dzisiaj chodzę, jestem zdrowy, bo Bóg mnie uzdrowił. Jezus do nich mówi: nie znacie mocy Bożej. Czy nie znali, czy nie widzieli? Widzieli. W momencie, kiedy Jezus wypowiadał do nich te słowa, On już sam ponad 2 lata chodził, głosił, uzdrawiał i wypędzał demony. Czy nie znali mocy Bożej? Znali. Ale odrzucali to wszystko. To nie pasowało im do ich teologii. Wiecie, dzisiaj, tak jak słyszeliśmy, temat Ducha Świętego potrafi podzielić ludzi, potrafi podzielić Kościół. Bo jedni uznają, że działa, a drudzy mówią, że to się skończyło. Taki podział już był przed Jezusem. Jedni wierzyli, że Bóg działa, a drudzy mówili, że nie. To nie jest nic nowego, jak się okazuje. Kwestią jest tego, jak my, ty i ja na to patrzymy. Czy uznajesz to, że Bóg jest obecny dziś tutaj? Czy wierzysz w to, że Duch Święty mieszka w tobie? Po to, żebyś wydawał owoce Ducha Świętego, ale po to też, żebyś był uposażony. Że jest tobie po to, żeby ci pomóc przejść przez to życie. Wytrzymać w trudnych chwilach. Dać radość wbrew beznadziei życia. Uwolnić cię od tego, co cię gdzieś zniewala. I wywyższyć tym Chrystusa. To, jaką teologię sobie przyjmiemy, wpłynie na nasze życie. Czy tego doświadczymy, czy nie. Jeżeli przeczytamy dokładnie Ewangelię, to zauważycie tam, że żaden saduceusz nigdy nie był uzdrowiony. Do Jezusa przychodzili faryzeusze, prości ludzie, poganie, setnik. Nigdy żaden saduceusz nie przyszedł do niego po uzdrowienie dla siebie, dla kogokolwiek ze swojej rodziny. Nigdy żaden nie zwrócił się do niego z prośbą o pomoc. Ani jeden. Ani jeden z nich nie doświadczył mocy Bożej na sobie. Dlaczego? Bo sami odrzucali to. Nie wierzyli w to. Bo tak im pasowało. To było dla nich wygodne. Bóg Saduceuszy był dla nich bardzo wygodny.
Nie karał za grzechy, nie było nagrody, nie było potępienia, więc nie trzeba było się starać robić dobrych uczynków. Z drugiej strony nie trzeba było się starać nie łamać tych przykazań, skoro i tak nie ma nagrody w przyszłym życiu, bo przyszłe życie nie istnieje. Żeby być arcykapłanem czy kapłanem, wystarczyło urodzić się dobrze albo mieć dużo pieniędzy. Bóg Saduceuszy był dla nich niesamowicie wygodny. Bo oni, którzy mieli i finanse, i pozycję, i władzę, nie musieli przed nikim odpowiadać, niczym się martwić. Żyli po prostu jak chcieli. Czy my też dzisiaj nie jesteśmy w tej samej pozycji, co ludzie wtedy? Dzisiaj my jesteśmy bogaci niż Saduceusze wtedy. Możemy żyć życiem, w którym niczego nam nie brakuje. Mamy co jeść, mamy w co się ubrać, mamy dach nad głową, żyje nam się spokojnie i nie musimy wierzyć w Boga, który coś robi. Bo jeżeli zaczniemy wierzyć, że Bóg coś chce robić, mój Bóg, że chce coś robić, to znaczy, że będzie chciał coś robić przeze mnie. A jeżeli będzie chciał coś zrobić przeze mnie, to znaczy, że ja muszę się zmienić. To znaczy, że ja muszę zacząć coś robić dla Niego. Starać się o to, żeby być pełnym Jego osoby. A to już się staje często niewygodne. Z drugiej strony Bóg Saduceuszy był tyranem. Dla zwykłego, prostego człowieka, który by poszedł za ich nauką, byłby tyranem. Byłby Bogiem, który nie odpowiada na modlitwy. Bogiem, który w ogóle nie interesuje się ich losem. Bogiem, który nie odpowiada, który nie słyszy, który nie widzi. Byłby takim samym bożkiem, jak bogowie rzymscy czy greccy. Ale nie taki jest nasz Bóg. Bóg w Biblii jest Bogiem, który ukochał człowieka. Ukochał mnie i ciebie. Bóg w Biblii jest Bogiem, który z tej miłości posłał swojego Syna, który cierpiał i umarł za grzechy nasze. Bóg w Biblii jest Bogiem, który ingeruje, odpowiada, słyszy, jest obecny. Chce napełnić ciebie i mnie swoją osobą po to, żebyśmy mogli iść przez to życie, nie tylko ciesząc się Nim, ale wywyższając Jezusa w Bożej mocy. Nie w naszym staraniu się niepopełnienia grzechu, tylko w Bożej mocy. Pytanie jest, czy ja w to wierzę, bo jeżeli ja wierzę w to, że Bóg chce, że On chce, to z drugiej strony muszę zacząć szukać tego, co On chce. Zacząć wypełniać Jego wolę.
Bóg w Biblii jest Bogiem żywym, realnym i prawdziwym. Bogiem, który uzdrawia. Bogiem, który uwalnia z mocy grzechu. Bogiem, który zradza na nowo, zmienia całkowicie życie. Zmienia sposób myślenia. Napełnia serce miłością, radością. Bogiem, który prowadzi i nigdy nie odstępuje. Bogiem, który przebacza i nigdy nie odrzuca tych, którzy przychodzą do Niego w pokucie. Bogiem, który jest cały czas przy swoich dzieciach. 24 godziny na dobę. Nie po to, żeby pokazać, w którym momencie kto co zrobił złego, ale po to, żeby pomagać nam iść właściwą drogą. Jeżeli dziś w twoim życiu brakuje ci miłości, jeżeli dziś w twoim życiu brakuje ci wolności od grzechu, jeżeli dziś w twoim życiu brakuje ci Jezusa w twoim sercu uwielbionego, takiego, którego kochasz i za którego jesteś gotów oddać życie, to brakuje ci Ducha Świętego, który to wszystko robi. Jeżeli dziś twoje życie w Ewangelii jest ciągłym pasmem upadków i upadków od jednego do drugiego, brakuje ci Ducha Świętego, który uzdolni cię. I to nie jest tak, że go nie masz, bo jeżeli się nawróciłeś, to go masz. Ale albo nie wierzysz, że On chce to robić, co za tym idzie, nie wierzysz w to, nie zabiegasz o to, albo z powodu jakichś tam odchyłów czy własnej teologii uważasz, że to już minęło, to już było, ja dzisiaj jestem w sumie sam, sam sobie muszę radzić. A tak nie jest. Bóg jest z nami tutaj i dziś. Po to, żeby uzdalniać nas do życia. Życia, które uwielbi Jezusa.